Lecimy z tematem, kurde. Trzeba poćwiczyć trochę, co nie? Żeby masa była. O, ty. O, moje bat. Kurde, ciężarki. O. Jedziemy z koksem. Jak ta Chodakowska. 1, 2, 1, 2. A nie, czekaj, zaraz ona robiła pośladki. Ale co, przecież nie będę wciskał sobie tych hantelek do tyłka, żeby robić pośladki. Ona jest niepoważna chyba jakaś. Dobra, już czuję, jak mi dupa rośnie. A tu takie... Dobra, to o kurde, ale to ciężkie jest. Jak to ze 3 kilo ma chyba. Dobra, prawie podniosłem. Jest rekord. Dobra, czas się pobawić moją małpką. <laughs> O, cześć, Józek. <laughs> Czekaj, nie ruszaj się. Patrz, bo ja ci kupiłem w ogóle zabawkę na AliExpress, nie? Zobaczcie, czy tam na Shopee. Kupiłem, bo jest, wiesz, Black Friday. I zerknij sobie na to. To jest oryginalny łom z Half-Life'a trójki, który nigdy nie wyszedł, nie? I ty kiedyś też będziesz mógł być jak ten cały Freeman i będziesz mógł nawalać innych ludzi jak Batman nocą. Wszystkich po łbie za pomocą tego łomu. Rozumiesz? O, właśnie tak. No, to masz, wsadź to tam sobie gdzieś i trzymaj sobie, ty tu sobie tak śpi. Masz, bawisz się tym? No, baw się tym, baw się tym! Mówię ci, wiesz ile za to zapłaciłem? Ze 30 zł poszło. Masz szczęście, że była darmowa wysyłka, bo jak nie, to byśmy inaczej gadali ze sobą teraz. Masz, pytaj to. Wiecie co? Ja chyba rozpocznę swoją robotę, nie? Swoją pracę dzisiaj. O nie, o nie. To znowu oni. Jakieś furasy. Jakieś animatroniki. No w dupę to Czekaj, czemu tego nie mogę rozbić? No. No, widzicie? Przez was rozwaliłem sobie swój ulubiony kubek, który trzymałem na specjalne okazję, a teraz wszystko w pizdu to poszło. Dobra, zresztą wypierdzielać. Dzisiaj Batman nie przyjmuje, dzisiaj mam wolne. Znaczy idę pracować zdalnie. A pracować zdalnie idę na swoim super wypierdzielanym komputerze! Super fajnym systemem operacyjnym darmowym MythOS. OSY! Rozumiecie? To jest OSY! Oficjalny super! Oficjalnie super, tak jest napisane, nie? To jest taki skrót. Ta puszki to chyba takie już zapleśniałe. Dobra, masz, Chica. Ty lubisz śmieci jeść? To masz. Jak znalazł dla ciebie. O, mój drugi ulubiony kubek. No, dobra, co to za frajer jest w ogóle? To jest moja dyskietka? O nie! Nie, nie patrzcie! Nie, nie patrzcie się! A ty co mnie naśladujesz? Co mnie małpujesz? Wypierdzielaj stamtąd! Po dupie się podrap może. No. Fort A. O nie, oni znają moją tożsamość. Muszę w Photoshopie szybko zamalować to, kurde, bo widzą, jak ja wyglądam. Dobra, Fort A to... No nie jestem Fort A. Dobra, nie widzieliście tego jak coś. Dobra, logujemy się, bo zaraz będzie wideokonferencja. Będziemy rozmawiali z superbohaterami. Będziemy ratowali Gotham City i inne takie rzeczy. 1, 2, 3, 4, Enter. No przecież takie ustawiłem hasło. Albo nie, to było 0000.
No co jest z tym komputerem, kurde? Czemu to nie działa? Chica! Znowu grzebałaś w moim komputerze? Może myszką muszę. To pierdziele jest! Jaka gamingowa wysrana myszka. Kulkowa, ale bezprzewodowa. A gdzie jest mój kabel? Kto mi zeżarł kabel? To pewnie wy protogeny, bo wy te kable bierzecie. Śmieciu jeden. Jeszcze raz mi kabel ugryziesz od myszki, to ci normalnie wsadzę ją w dupala tą kulkę. Rozumiesz to? No i co? I gdzie jest ten kursor niby? Nic tu nie ma na tym komputerze. A w ogóle gdzie jest reszta komputera? A tu jest reszta komputera, dobra, bo myślałem, że nie mam. Ja go muszę może zrestartować? A może dyskietki nie włożyłem? A może to jest ta dyskietka? Masz. Ty, a gdzie są kable z tyłu tego komputera? Co to ma znaczyć? Co to jest bezprzewodowy gaming? On nawet zasilania nie musi mieć? Ja pierdzielę, nie no, muszę go otworzyć jakoś. O kurde, to się wyklepie, to ja wszystko puzzle teraz co zrobiłem. To jest, co jest moja płyta główna? Co to takie małe jest? Co to takie gówno jest? A to co to jest? Karta graficzna, procesor? Niby jak to mam przyczepić do tego? To jest chyba jakiś głośnik? To jest też jakaś druga część? Co to jest za komputer jakiś ruski? Przecież to w ogóle nie powinno działać. A to pewnie temu nie działa. Ale tutaj monitor dalej, kurde. Odświeżanie, kurde, takie, że on dalej nie szczaił, że się komputer zepsuł. Dobra, wypieprzać mi z tym. Nie ma dzisiaj wideokonferencji. Nie bawimy się tak. <gasps> Ja, ciasteczka! Ciasteczka! Otwórzcie mi No nie. No nie, Batman się wkurwił. Dobra, małpka, oddawaj mi ten łom. Potrzebuję na moment. Który z was sięgał do mojego bat ciastka? Jak mnie wkurwia to, że ty mnie naśladujesz. Masz po dupie. Wsadzę ci teraz ten bat łom w twojego... Nie mogę ci tam wsadzić, bo dostanę demonetyzację. Widzicie? Tak skończycie. Jak będziecie małpować, jak on. No, to chciałem wam powiedzieć. Dobra. Zaraz, co jest? Że to powinno ci pierdzielnąć tak ostro, że szok. O! Co? O ty kurde. Moje ciastka! Moje ciastka żresz, moje ciastka żresz, na moim komputerze się logujesz na jakieś niewiadome strony. Ja widziałem historię, co tam było napisane. Ja widziałem te dziwne, śmieszne obrazki z kotkami. To jest poważny bad komputer. No może teraz już nie jest bad komputer, teraz jest złom komputer. Ale nie wolno ci takich rzeczy oglądać na moim komputerze. Jasne? Ty kupo gówna? Uczcie się, bo kiedyś mnie zastąpicie, nie? Może oprócz ciebie, bo ty dziwnie wyglądasz, nie? Co to masz za strój? Czemu wy się... Co jest? What the fuck? Wy jesteście jakoś połączeni umysłem? Czemu oni się tak samo zachowują? Tego popycham to... What the hell? Jakie czary tu są. Ciebie nie lubię, ciebie też nie lubię, ciebie tym bardziej nie lubię. Co? Ej, Roxy, Roxy, pomóż mi! Pomóż mi! Roxy, mordko! My się kumplujemy, prawda? Kumplujemy się? Weź rozdupc tą cikę.
Wy jesteście jacyś ułomni, nie? Tacy bardzo. No to czas na podpatelnię! No to który z was pierwszy? Zresztą wy chyba darwinistycznie sami siebie wykończycie teraz w tym momencie. Masz! Za swoje! Głupia parówo! Nie no, ja widzę, wy cierpicie dole, ja wam muszę pomóc wstać, nie? Tylko nie wiem komu teraz. Chyba tobie. No to chodź tu, za dupala cię chwycę. O, lubisz to, nie? Dobra, ej, ale bez dziad mi do kamery, ty, z tym dupskiem. Demonetyzację dostanę. Słyszysz? Chodź tutaj. Stawaj na nogi, jak mężczyzna, czy czym ty tam jesteś? Nie chcę obrażać twojej płci. Dobra, stanąłeś, a ty? Tobie też muszę. Widzicie, macie takie grube dupska, potem stać nie możecie. Masz! Dobra, udało się. Mówiłem ci, jak przychodzisz do roboty, to nie pij. Mówię! Nie wolno pić w robocie. Po robocie już tak. Nawet trzeba, bo to jest ciężka robota. Ty, bo ja z tobą miałem pogadać w ogóle. Co to ma znaczyć? Czemu rzucasz moim ulubionym kawusią? Znaczy pustym kubkiem rzucasz, co prawda, ale no, kawusia tam kiedyś była. I czemu mi komputer nie działa? Ty tu jesteś z działu IT, dlaczego mi nie zainstalowałeś sapera, żebym mógł sobie grać? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Mówię do ciebie. Ty! Ej! Mówię do ciebie! O, chyba podziałało. Chyba dostała z tabulatora. Dobra, idź mi napraw komputer. Robisz tutaj, dostajesz pieniądze. Dobra, może nie dostajesz pieniędzy, ale dostajesz ode mnie pizzę za darmo. Więc idź i napraw mi ten komputer. Poskładaj mi te puzzle do kupy. Ja chcę dzisiaj sobie pograć w CS-a. Słyszysz? Masz tu klawiaturę. A to gówno działa? Ej, my mamy takie rzeczy w firmie? Czemu to nie działa? Jak to działa? Ej, może patelnią trzeba przypierdzielić. Włączcie mi to! Czemu to nie działa? Cika, czemu tu nic nie leci? Ej, napraw to! Słyszysz? Matko jedyna, ten FNAF to jest coraz bardziej pipowaty. Normalnie lekko to uderzysz z patelni i już od razu ginie, nie? Ja pierdzielę te chłopy, co się rozkładają. Widać, że nie ćwiczą. Jak Chodakowska mówiła, że się robi poślady tutaj, kurde, tymi ciężarkami, nie? Jeden, drugi, trzeci. Macie ciężarki. Masz, do łapki. Gdzie odchodzisz? Chodź tutaj. Chodź tu, musisz ćwiczyć z Batmanem. Bierz do łapy. Bo ja ci krzywdę zaraz zrobię. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Mówię, że ćwiczymy teraz, to ćwiczymy teraz. Chwytaj to do łapy. Kolega przeszedł w stan uśpienia. Dobra! Chłopaki, jesteśmy na akcji! Ej! Ty! <laughs> That is! Siemanko! No i znowu mnie małpują. <laughs> Roxy! Roxy! Ej! Co? Ej, przepraszam cię, no! Hej, bądźmy. Patrz, kupiłem ci patelnię! Gdzie jest moja patelnia? Nie gdzie ona jest? Nie no, o jest, patrz! Kupiłem ci patelnię! Będziesz mogła mi teraz robić jajecznicę, ale zarąbiście, nie? Woo! Na promocji była! Fajna, taka, popatrz się, twarda. Lubisz takie, nie? To chodź, już się kumplujemy. Pobawimy się.
Tylko zaraz zrobię porządek z tymi matołami, bo mnie małpują. Patrz, co oni robią! Oni robią to... Już mówiłem, że Chodakowskiej dzisiaj nie robimy więcej. Pompki, przysiady. Raz! Ej, ale przysiady robimy... Czekajcie moment. Kolega nam się <laughs> wyautował. I teraz tak, chłopaki, robimy przysiady. Raz! Ale przysiady robimy, co wy robicie? Raz, dwa! No przysiady! Dupa do ziemi! Mówię, dupa do ziemi. Wiesz, co to jest twoja... Wiesz, co to jest twoja dupa? Chyba wiesz, co to jest twoja dupa, bo widzę, że była ćwiczona, nie? Chyba że koledzy ćwiczyli na twojej dupie. Raz! Normalnie nie wytrzymam teraz. No, mówię, do ziemi. Ty też! Do ziemi! Już! Dobrze. I przysiady, dobra. Jeden. I to chyba tyle, na ile was stać. No widzisz, Roxy, taki materiał na superbohaterów mi przysyłają. Potem ja muszę z nimi ćwiczyć i mam z nich zrobić nie wiem kogo. Jak oni się do niczego nie nadają. Nawet do roznoszenia ulotek czy tam czegokolwiek. Dobra, ale ty jesteś dobra, nie? Co prawda ty nie ćwiczysz tak, jak powinnaś, ale jest spoko. Co ja w ogóle gadam w ogóle? Co to jest niby? Ej, to jest jakiś super nowy wynalazek jakiegoś szalonego doktora może. Gdzie to się wkłada? Jak to strzela? Ło! Kto chce przetestować? On chce przetestować! On na pewno chce to przetestować. Dobra, ziomuś, mam tutaj jakiś strangler. O, ups. Przepraszam. O, z mojej prywatnej kolekcji. Zabrałem Jokerowi na jednej akcji. Tu nawet zostało trochę keczupu, jak robił sobie kanapki. Więc teraz wypróbuję to na was, jak się robi kanapki. Tylko muszę sobie podejść, bo nie trafiłem. Dobra, czekaj. A, czekaj! Zamachu nie zrobiłem. Dobra, jest.
I know I will escort you and execute the great. Have you ever heard of Good Luck Superstar?
Offline! No, to który teraz następny? Zresztą, co ja się was będę pytał. Po prostu biorę kolejny miecz, a teraz zrobię taki rzut kataną, jak samuraja, patrz. I na slow motion to zrobię. Look at this shit. O! No to jeszcze raz. Ło! <laughs> Chcesz się bić ze mną? No to dajesz. O! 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 Prawy sierpowy, lewy sierpowy, garda, unik, wkrocze. O, uderzyłem w coś. O, jakie mam noże fajne! Ja tym będę rzucał, jak jakiś nożownik teraz. Pana to, pana to, pana to. Pa, nie ruszaj się teraz, nie? I w slow motion. Ło! Dobra, przyczepiło mu się do dupy. O, a, nie, czekaj. Ale odejdź, no to... No odejdź! Dobra. Podskoczę i teraz, ło! Ale żem to rzucił zajebiście, dobra. Tego nie było. Ło! Muszę poćwiczyć to rzucanie. Dobrze! Tak jest! Batman 1-0! Przeklęty FNAF! Rozpierdzielę was teraz! Normalnie wezmę, a przypierdzielę mu z monitora gamingowego, to się skończy Dzień Dziecka.
Kiedyś robili mocniejsze te monitory, dlatego się nie rozwalają. Ale dlaczego tobie nic nie zrobiło? Zabiję go klawiaturą. To jest dobry pomysł. Dobra, to będzie wyzwanie. Masz mojej gamingowej klawiatury. Może nie świeci, może nie ma RGB, ale jest zajebista. Dobra, może nie jest zajebista. Co ty jesteś aluminium zrobiony? Co to ma No, nie wierzę w to po prostu. Roxy, potrzebujemy jakichś lepszych broni. O! No, to wygląda wręcz idealnie po prostu. Hej, Freddy! Ty, on coś chodził na siłkę, czy co? O co tu chodzi? Czemu on jest taki niezniszczalny?
I know you can do it, Gregory.
A! <laughs> Dostałeś headshota! No jakim prawem ty żyjesz? Co ty masz? Pusto we łbie? Czemu on żyje? Co tu się wypierdziela zaraz? Nie ma takiego słowa nawet. Wymyślam sobie. <gasps> Jo! Dostaję skillof z Minecrafta! Freddy, chodź. Kolejna lekcja Minecrafta. Survival nocą na hardkorze. Tylko ty i ja. Więc kiedy się robi ciemno, Freddy, to musisz uważać, żeby nie trafić na Batmana z kilofem w nocy, bo on ci zrobi krzywdę! Czy to był dźwięk z Robloxa umierania? Co tu się odpierdziela? A wiecie, co tu jest jeszcze fajnego? Turbo Slow Motion. Użyję teraz zajebistego slow motion i rozpieprzę animatroniki w super spowolnieniu. Wow! Oh yeah, baby. No dobra, czas iść wyłączyć to slow motion. Dobra. A muszę z drugiej strony strzelić. Uff, matko, bo tak jakby się nie dało jakiegoś przycisku zbindować pod to. No dobra, Roxy z Roxy. Słuchaj, bo chyba ten odcinek wystarczająco długo trwa, a to oznacza tylko jedno. Musimy się pożegnać z naszymi widzami, więc Jak chcecie więcej Boneworksa u mnie na kanale, to oczywiście łapka w górę, subiczek z dzwoneczkiem, no i do zobaczenia następnym razem. Żegna się z wami Batman oraz Roxanna. Cześć! Jeszcze raz. Dobra, cześć!